Na tej lekcji dowiecie się, czym jest segmentacja kontaktów. Segmentacja kontaktów to tak naprawdę grupowanie użytkowników w oparciu o podobieństwo cech. Segmenty możecie utworzyć już przy, przy importowaniu danych do systemu, ale w systemie MarketingAutomation podstawowym zadaniem systemu jest automatyczna segmentacja w oparciu o dane, które napływają do systemu. Segmenty będziemy wykorzystywali na przykład do targetowania kampanii lub personalizacji treści. Na przykład jeżeli nie chcemy wysyłać masowego newslettera z tą samą treścią do wszystkich użytkowników, możecie wykorzystać segmenty do tego, aby wysyłać oferty, które pasują do zainteresowań każdego z użytkowników w waszej bazie. Jeżeli chodzi o to, jakie rodzaje segmentów wspiera SALESmanago, tworzy SALESmanago, to segmenty behawioralne, które wynikają z wizyt klienta na stronie, czyli monitorujemy, które produkty, kategorie produktowe klienta interesują i budujemy na tej, na tej podstawie grupy użytkowników o podobnych preferencjach. Oraz drugim rodzajem segmentacji jest segmentacja transakcyjna, która z kolei wykorzystuje informacje o danych zakupowych klienta, jakie kategorie produktowe czy produkty oni kupują. Mamy też informacje na temat częstotliwości zakupów, czasu od ostatniego zakupu, czy wszelkiego rodzaju inne aktywności użytkowników, w oparciu o które chcemy podzielić naszą bazę kontaktów i wykorzystać to później w komunikacji marketingowej. Zapraszam do lekcji.